Cześć wszystkim, z tej strony Werner z załogi blogu W cieniu Imperium. Dziś spotykamy się po to, by podyskutować na temat drugiego z dodatków poświęconych krasnoludom, jakie w ostatnim czasie wydało C7, mianowicie Lords of Stone and Steel. Przyjrzymy się temu, jak wygląda, co znajduje się w środku, ale przede wszystkim, czy warto zastanowić się nad kupnem jego w wersji angielskiej, a może warto poczekać na to, aż zostanie wydany po polsku. Także chwyćcie kufle swojego ulubionego krasnoludzkiego trunku w dłoń, ponieważ już niebawem wstąpimy do świata władców kamienia i stali.
W cieniu Imperium.
Na początek kilka podstawowych informacji. Lords of Stone and Steel to drugi z dodatków poświęconych krasnoludom, jakie w ostatnim czasie wydało C7. I o ile przewodnik gracza Dwarf's Player Guide przeznaczony był, z natury rzeczy, głównie dla graczy, to odnoszę wrażenie, że zamysłem autorów tego podręcznika, Lords of Stone and Steel, było właśnie skierowanie go głównie do mistrzów gry. Głównie z powodu treści, jaką znajdziemy na kartach tego podręcznika. No ale o tym w szczegółach troszkę później. Zacznę od tego, jak ten podręcznik wygląda, mianowicie podręcznik Lords of Stone and Steel, który został wydany pod koniec kwietnia tego roku, zawiera w sobie łącznie 96 stron, czyli tak niecałe 90 wypełnione jest treścią, jeżeli nie liczymy tutaj oczywiście okładki, ostatniej strony, indeksów czy innego spisu treści, podzielonych łącznie na 6 rozdziałów. Przy czym tutaj istotna informacja, niektóre z tych rozdziałów są większe objętościowo, głównie jeden, o którym później, natomiast część tych rozdziałów jest po prostu krótsza. Często widywaliśmy już takiego typu podział treści w podręcznikach wychodzących ze stajni C7. Ja z tym podręcznikiem zapoznawać się mogłem w wersji elektronicznej, w PDF-ie. On w tej wersji kosztuje niecałe 19 euro, w wersji papierowej będzie kosztował 35, a w wersji dla kolekcjonerów będzie kosztował 60 euro, przy czym te wersje fizyczne mają zostać dostarczone, wysyłane przez C7 w czwartym kwartale tego roku, także tutaj jeżeli chciałby ktoś chwycić go w swoje łapki fizyczne już teraz, to niestety musi uzbroić się w cierpliwość. Ja z tym podręcznikiem mogłem zapoznać się dzięki uprzejmości naszych patronów, także w tym miejscu chciałbym Wam bardzo podziękować za Wasze wsparcie. Jeżeli również chcecie mnie wesprzeć, możecie to zrobić na Patronite, a możecie też na przykład postawić mi kawę, wszystkie linki znajdują się w opisie. Ale wracając do samego podręcznika. Rozdział pierwszy tego podręcznika to bardzo interesujący opis Karaz Ankor, Interesujący jest pod wieloma względami. Sam ten opis pojawiał się w podręcznikach do Warhammera już wielokrotnie. Krasnoludzkie Imperium w górach krańca świata i tak dalej. Jest to rzecz, która pojawia się w różnych podręcznikach, w różnych formach od dawna. Tutaj bardzo interesujący, przynajmniej dla mnie, był fragment opisujący poszczególne karaki w różnych pasmach górskich. Ten podział, który się tutaj znajduje, zaczyna się oczywiście od Karas Ankor, od gór krańca świata, natomiast opisuje również różne regiony, w których mieszkają krasnoludy. I jest taki fragment opisujący karaki znajdujące się w tamtych okolicach. Uważam, że ten fragment tego podręcznika jest wyjątkowo interesujący, ponieważ pomimo tego, że krasnoludy w Warchu istnieją od dekad i były rozwijane na różne sposoby, to w przypadku niektórych karaków, mniej znanych zwłaszcza, tutaj znajdują się pierwsze w ogóle ich opisy. Opisy tego, jak wyglądają, gdzie się znajdują, jakie są uwarunkowania terenu dookoła, czym zajmują się ich mieszkańcy. Nie są to bardzo długie opisy, nie są bardzo rozwinięte, bo tak na 2, 3, może 4 czasami akapity. Natomiast w wielu przypadkach, naprawdę w wielu przypadkach, są to pierwsze w historii opisy tych karaków, jakimi dysponujemy. Żeby nie być gołosłownym, to powiem, że karak Gantuk czy niektóre karaki z Defaults, czyli z przeskoku po polsku, jak na przykład karak Ziflin, są to nowe informacje, których nie znajdziemy nigdzie indziej, więc choćby pod tym względem ten fragment, pierwszy rozdział tego podręcznika jest bardzo interesujący. On również zawiera pewne informacje na temat tego, jak ogólnie funkcjonują królestwa krasnoludzkie, poszczególne karaki razem z przyległościami, jak wygląda kwestia króla krasnoludzkiego i tak dalej. Te informacje można było znaleźć też w takiej lub innej formie w innych miejscach, w starszych podręcznikach, szczególnie w podręczniku poświęconym krasnoludom Alfreda Nuneza z pierwszej edycji. Natomiast tutaj wiele jest karaków opisanych po raz pierwszy. W tym rozdziale znajdziemy również ten znany element podręczników C7 i generalnie znany element Warhammera, czyli spis tego, jak wygląda dane władztwo, jakie są tam wioski pod tym władztwem, ile mieszkańców jest w danym mieście, czy w tym wypadku w Karaku. Ten element tutaj również się znajduje, no i zapewne może być zarzewiem wielu interesujących dyskusji na temat tego, jakim cudem w Karaz-a-Karak może mieszkać 900 tysięcy osób. Albo nawet i więcej, bo do końca nie wiadomo, w jaki sposób ci mieszkańcy są tutaj liczeni. Znowu, zahaczka na długie dyskusje. To jest zupełnie inny temat, natomiast w tym spisie karaków opisanych jest wiele krasnoludzkich twierdz i jeszcze raz powtórzę, niektóre z nich są opisane w większych szczegółach niż tylko nazwa i powiedzmy imię władcy po raz pierwszy.
Także w pierwszym rozdziale znajdziemy naprawdę wiele interesujących informacji, nie tylko o samych karakach, też o rzeczach, które łączą te karaki. Tak tylko rzucę tutaj enigmatycznie, bo nie chcę opowiadać, nie chcę zdradzać całej treści tego rozdziału. Ten rozdział zajmuje około 20% zawartości tej książki i jest poprzeplatany, tak samo jak zresztą cały ten podręcznik, co jakiś czas będziemy znajdować na jego kartach statystyki, statbloki poszczególnych postaci, które można w danym lokalizacji znaleźć, albo które jakoś się kojarzyła autorom tego podręcznika z daną lokalizacją, no znajdziemy je obok. Czy to jest dobre rozwiązanie, czy złe, nie wiem, sami ocenicie. Natomiast mnie nieszczególnie wybija, ale też nie uważam, żeby było to bardzo... No cóż, klątwa chaotycznego układu podręczników, C7, no już tak chyba będzie. Niektórych może wybijać z treści czytania, ale takie rzeczy rozsiane są przez cały ten podręcznik. Rozdział drugi to szczegółowy, przy czym naprawdę muszę tu podkreślić, bardzo szczegółowy opis Karak Norn. Ten opis jest tak szczegółowy, że w zasadzie jest to główna treść tego podręcznika. Ten opis ma coś około, żebym was nie skłamał, 25 stron, czyli zajmuje ponad 1/4 jego objętości i zaczyna się od opisu sytuacji królestwa, opisu podejść do Karaku. Znajdziemy tam mapkę poglądową, gdzie konkretnie w swoim otoczeniu znajduje się Karak Norn. Znaczy wiemy, że w Górach Szarych, ale na skrzyżowaniu których dróg, jak tam dotrzeć, gdzie są strażnice krasnoludzkie, które pilnują podejścia do królestwa. Tego typu rzeczy. Znajdziemy tam również plan sytuacyjny, jeśli chodzi o głębokość, poszczególne poziomy Karaku. Oczywiście im głębiej, tym ważniejsze rzeczy znajdują się tam w środku tej krasnoludzkiej twierdzy. Mówiliśmy o tym więcej w odcinku poświęconym właśnie krasnoludzkim karakom, jak one są zbudowane. A tutaj mamy bardzo, ale to bardzo dużo informacji na temat tego, jak zbudowane jest Karak Norn, ze szczegółowym podziałem na poszczególne poziomy, czyli mamy tam te rzeczy, które znajdują się na zewnątrz, mamy bramy główne, mamy hol wejściowy, mamy te upper deeps, mamy te lower deeps, mamy skarbce, mamy poziomy, na których znajduje się świątynia Gazula, cmentarz krasnoludzki. Wszystko to jest opisane w wielu, naprawdę wielu szczegółach, z masą zahaczek na różnego rodzaju sesje oraz z podanymi, tak jak wspominałem wcześniej, no statblokami dla poszczególnych postaci ważnych dla Karak Norn, które w tych okolicach moglibyśmy ewentualnie spotkać, jakoś wejść w interakcję, mogliby być NPC-ami na sesję, tego typu rzeczy. Jest tego bardzo, ale to bardzo dużo. Jest to szczegółowe. No i moim zdaniem bardzo dobrze przygotowane. Tak szczegółowego opisu jednego karaku moim zdaniem jeszcze nie mieliśmy, więc jeżeli takie tematy Was interesują, to myślę, że naprawdę warto zwrócić uwagę na ten opis Karak Norn. I to właśnie znajdziemy w rozdziale drugim.
W rozdziale trzecim znajdziemy kilka uwag, kilka pomysłów oraz mechanikę na to, w jaki sposób podróżować pod ziemią. Zaczyna się to od oczywiście nawiązania do tego The Underway krasnoludzkiego, które kiedyś łączyło wszystkie karaki w Karaz Ankor. Natomiast tutaj dostaniemy mechanikę podróży podziemnych nie tylko w tamtym regionie, bo tą mechanikę możemy zastosować również w takich innych miejscach, które nie są połączone krasnoludzkimi tunelami, ale po prostu tunelami gdzieś pod ziemią, przez jaskinie i tak dalej, więc tu jest 5-6 stron poświęconych właśnie temu. Możemy to wykorzystać i w Górach Krańca Świata, i w Górach Żałoby, gdzieś bardzo daleko na wschód, i na zachód, bo w Naggaroth, jeśli byśmy podróżowali tymi jaskiniami pod Black Spine Mountains, możemy to wykorzystać w podróży pod przeskokiem, tam przez rzekę Szeptów. Tutaj dodatki, wydarzenia, tego typu rzeczy, mechanikę, rzucanie kostkami. Jeśli Was to interesuje i tak chcecie poprowadzić sobie podróż pod ziemią, to tutaj jest mechanika, którą możecie do tego celu zastosować. W rozdziale czwartym znajdziemy informacje na temat tego, co robić w Krasnoludzkich Królestwach, jeśli akurat znajdujemy się pomiędzy przygodami, czyli tutaj znajdziemy nowe endeavors, tutaj znajdziemy wydarzenia, które mogą się dziać w przykładowym karaku, tabelki, więcej rzucania. Jest to relatywnie niewielki rozdział, ponieważ poświęcony temu zagadnieniu jest tutaj, no tak, do 7 stron, ale tego typu rzeczy znajdziemy właśnie tu. Piąty rozdział, który również należy do tych bardziej obszernych objętościowo, jeśli chodzi o ten podręcznik, zawiera informacje, wskazówki, pomysły na temat tego, w jaki sposób prowadzić kampanię, skupiające się głównie na krasnoludach. No, jak widać, jest to kolejna rzecz, która jest tutaj przeznaczona przede wszystkim DMG. Znajdziemy tutaj na przykład inspirację do tego, by w nasze kampanie krasnoludzkie oczywiście, ale nie tylko, bo tutaj też są sugestie, jak wplatać w to czasami postaci, które niekoniecznie muszą być krasnoludami, natomiast cały czas mówimy o kampaniach skupiających się przede wszystkim na krasnoludach, więc jak wplatać tutaj krasnoludzką politykę, różnego rodzaju konflikty, różnego rodzaju urazy, kwestie związane z handlem, ze stosunkami z imperium, z wysokimi elfami, z którymi może co prawda już nie ma wojny od bardzo dawna, ale stosunki nadal są napięte, więc jeżeli szukalibyśmy jakiegoś takiego małego almanachu, który pomógłby nam ogarnąć te wszystkie wątki i motywy, które możemy wrzucać na nasze sesje, to ten rozdział zawierający około właśnie 20 stron poświęconych tylko temu tematowi będzie dla nas idealną pomocą. Z takich ciekawostek znajdziemy tutaj też kilku bardzo potężnych przeciwników ze statystykami oraz Gotreka i Felixa. Oczywiście to też może być przyczynek do tego, żeby stwierdzić, że nie, nie, Gotrek czy Felix mają złe statystyki, ja rozpisałbym ich inaczej. Natomiast tutaj są jacy są, można z nich korzystać, także jeśli szukalibyście, wiecie, oficjalnych statystyk, to znajdziecie je właśnie w Lords of Stone and Steel. Szósty i ostatni rozdział to w zasadzie kilka stron, dokładnie 6, poświęconych skawenom, jakich można spotkać w okolicach, właściwie w podziemiach pod Karak Norn.
Lokalna odmiana, konkretny klan, kilka słów na ich polityki, jak można na nie wpaść, czego tam szukają, tego typu rzeczy. Nie jest tego wiele, to tylko jest dopełnienie tutaj treści tego podręcznika. I to w zasadzie tyle. Później już tylko indeks i druga strona okładki. O, przepraszam, przerwałem ci opis. Nie chciałem tego zrobić. Proszę, kontynuuj. Mówiłeś coś o bandzie orków? A, skończyłeś. Zatem pozwól mi zadeklarować swoją akcję. Jak wygląda szef orków?
Co?
Co ty prowadziłeś wcześniej?
D&D.
Nie słyszałem o D&D. Mają orków w D&D?
Co?
Orków, mistrzu gry. Potrafisz opisać orków? To opisz, jak wygląda szef orków.
Tak. Co?
Powiedz co jeszcze raz. Powiedz co jeszcze raz. Wyzywam cię. Rzucam na inicjatywę. Mistrzu gry, opisz orka jeszcze jeden raz.
Jest zielony.
Dobrze.
Jest łysy.
Czy wygląda jak Da Boss?
Co?
Czy wygląda jak Da Boss?
Nie!
To dlaczego go do nas wysłałeś?
Nie!
Tak, wysłałeś. Chciałeś dać nam mało expa. Czytałeś podręcznik Warha?
Age of Sigmar!
Pozostaje nam pytanie, czy warto wydać swoje pieniądze na ten podręcznik? I osobiście myślę, że odpowiedź na to pytanie powinna brzmieć: to zależy. To zależy od tego, czego oczekujecie od drugiego już podręcznika poświęconego krasnoludom. Bo jeżeli potrzebujecie informacji backgroundowych dotyczących właśnie karaków różnych, albo tego, jak funkcjonuje takiej średniej wielkości karak, bo karak Norn, który tutaj jest tak bardzo, ale to bardzo szczegółowo i moim zdaniem bardzo dobrze opisany, jest w porównaniu do największych karaków w górach krańca świata, no tylko średniej wielkości krasnoludzką twierdzą. Jeżeli tego potrzebujecie i tego szukacie, myślę, że warto wydać na to swoje pieniądze, pamiętając jednocześnie o tym, że jednak nie jest to podręcznik, w którym znajdziemy wszystkie możliwe informacje o krasnoludach i nawet nie jest to podręcznik, w którym znajdziemy wszystkie możliwe informacje o wszystkich karakach, ponieważ pomimo tego, że na kartach tego podręcznika pojawiały się różne sugestie a propos na przykład krasnoludów mieszkających w górach Irana czy w górach Żałoby na wschodzie, to akurat lokalizacje, o których z innych źródeł wiemy, że tam też mieszkają krasnoludy, tutaj akurat zostały pominięte. Więc to nie jest na pewno pełen omnibus zawierający wszystkie możliwe informacje lorowe o krasnoludzkich karakach, siedzibach i tak dalej. Natomiast jest tego dużo i w wielu przypadkach są to pierwsze informacje, jakimi dysponujemy.
Zwłaszcza ciekawe w tym kontekście wydają się być krasnoludy z przeskoku, z The Vaults, które tutaj zostały opisane często po raz pierwszy, zarówno one, jak i ich ludzcy sojusznicy, którzy do dzisiaj mieszkają w swoich ludzkich osadach, ludzkich miasteczkach, znajdujących się na terenie krasnoludzkich królestw, więc to też jest bardzo ciekawa rzecz. Tutaj poruszona, nie jest rozwinięta bardzo, ale jest. To też jest pewna nowość, którą otrzymaliśmy wraz z Warhammerową linią wydawniczą rozwijaną przez C7. Jeśli już o podręcznikach od C7 mowa, to myślę, że warto byłoby tutaj wspomnieć, że ten podręcznik w wielu miejscach odwołuje się też do innych podręczników, nie tylko wcześniejszych podręczników czy treści poświęconych krasnoludom, jak na przykład Archiwa Imperium 1, czy właśnie ten podręcznik dla graczy, który wyszedł też niedawno, ale też do podręczników poświęconych orkom, zielonoskórym szerzej. I jakby zazębia te wątki poruszone w jednym i w drugim. Niektórzy uznają to za coś ciekawego, niektórzy będą mieli do tego inne podejście. No ja akurat uważam, że jest to dość ciekawe, zwłaszcza że w tym podręczniku Lords of Stone and Steel relatywnie często pojawiają się informacje na temat motywacji władców poszczególnych karaków i to pozwala jakby to rozszerzyć, ułatwić nam pracę jako MG. Lwią część pracy, lwią część przygotowania na sesję już tutaj mamy. Jeżeli trafimy w dane miejsce, tam jest władcą ten i ten, możemy sobie sprawdzić, jakiego miał przeciwnika, wroga, co się ostatnio wydarzyło. To wszystko się zazębia i ułatwia pracę dla MG. Jeżeli nie jesteście MG i nie planujecie prowadzić kampanii skupiającej się na krasnoludach w najbliższym czasie, a lubicie lore, to tak tutaj dużo loru znajdziecie. Natomiast dla po prostu graczy myślę, że ten podręcznik będzie mniej przydatny. Mi osobiście przypadł on do gustu, no ale sami wiecie, ja lubię lore Warhammera. Więc mi się na pewno będzie przydawał, natomiast zwykłym graczom może nie tak bardzo. Na koniec dodam, że szata graficzna tego podręcznika jest naprawdę bardzo ładna. A jeśli chodzi o literówki, to nie zauważyłem ich na tyle, żeby jakoś to przeszkadzało w odbiorze tekstu. Generalnie solidny jak krasnolud, podręcznik poświęcony karakom i ich władcom. Jeszcze raz wielkie podziękowanie dla patronów, dzięki którym mogłem zająć się recenzją tego podręcznika. Jeżeli chcecie do nich dołączyć, to linki znajdują się w opisie. Jeżeli uważacie, że robię dobrą robotę, możecie też postawić mi kawę. Natomiast wszystkich Was zapraszam na naszego Discorda, gdzie możemy kontynuować rozmowę na temat tego podręcznika, innych podręczników, tego, co starzyści robią źle. Ja się z Wami żegnam i do usłyszenia już w przyszłym tygodniu. I chwała Karazangor.